Nazywam się Izabela Janachowska i jest mi bardzo miło, że w tym roku na licytację WOŚP mogę przekazać coś od serca. Będzie to suknia ślubna oraz spotkanie ze mną, podczas którego ta suknia zostanie wybrana. No i jak ktoś będzie miał ochotę, to oczywiście może skorzystać z mojej porady w sprawie tego, która suknia najlepiej do danej osoby pasuje. Mam nadzieję, że razem stworzymy przepiękną, wymarzoną, bajkową wręcz stylizację ślubną i to będzie wspaniale spędzony czas. A jestem bardzo szczęśliwa, że mogę wziąć udział w tej akcji, bo tak naprawdę z WOŚP-em dorastałam. Pamiętam, jak byłam małym dzieckiem, chodziłam i wrzucałam pieniążki do puszki, a w tym roku mój udział jest jeszcze większy, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolona.
Kochani, my gramy z radością, a można się nią dzielić na stronie aukcje wosp kropka org kropka p l.